Pierwszy raz wiedziałem już, rzeko, że kocham cię, rzeko, że odtąd pójdę z tobą. O dobra rzeko, o modra wodo, wiedziałaś, gdzie stopy znużone prowadzi, sił już było brak.
I strój zdobi człowieka.
Backstage akcji Zostań z muzyką, Ula Kęcik-Staniszewska. Co, powie, co powiemy naszym widzom?
To ja mdleję ze stresu.
A podsumowanie akcji krótkie.
Było zajebiście.
Ale kto jest twoim ulubionym? Paweł. Tak, Sieradza, Sieradza. Dobrze, to teraz akcja. Kto jest twoim ulubionym <laughs> artystą? Marek Andrzejewski. To punkt był.
Backstage akcji Zostań z muzyką. Na, na sam koniec mówimy coś naszym widzom. Podsumujemy krótko.
Posłuchajcie, to było wyzwanie, ale daliśmy radę. Ciężko było, ale czego się dla was nie robi? Kochamy was.
Mówiła.
Magda Turowska-Cytryna.
Dziękuję.
Wiedziałaś, gdzie stopy znużone prowadzić, gdy sił już było brak.